Wszystkie żywe organizmy w otaczającym nas świecie składają się z atomów połączonych w związki chemiczne. Do zobrazowania i modelowania powstałych z nich cząsteczek chemicznych używamy dobrze nam znanych grafów. Przyjrzyjmy się najprostszym związkom organicznym, aby zrozumieć, jak konstruujemy reprezentujące je grafy. Cząsteczki najprostszych związków organicznych składają się z atomów węgla oraz atomów wodoru i noszą nazwę węglowodorów. Jeżeli cząsteczki mają ten sam wzór, a więc w przypadku węglowodorów taką samą liczbę atomów węgla oraz taką samą liczbę atomów wodoru, ale są reprezentowane przez różne grafy, to związki te nazywamy izomerami. Węglowodór, którego cząsteczka składa się z czterech atomów węgla i dziesięciu atomów wodoru, nosi nazwę butanu i ma dwa izomery. Butan jest przykładem alkanu, czyli węglowodoru o cząsteczce postaci C N H dwa N plus dwa. Grafy reprezentujące cząsteczki alkanów są drzewami, czyli grafami spójnymi, nie mającymi cykli, a więc nie mającymi zamkniętych ścieżek. Skąd wiadomo, że cząsteczka dowolnego alkanu tworzy drzewo? Aby to wykazać, policzmy wierzchołki i krawędzie w grafie reprezentującym cząsteczkę alkanu. Liczba wierzchołków w grafie cząsteczki C N H dwa N plus dwa to n atomów węgla i dwa razy n plus dwa atomów wodoru, czyli razem trzy razy n plus dwa. Policzmy teraz krawędzie. Z każdego wierzchołka reprezentującego węgiel wychodzą cztery krawędzie, a ponieważ mamy n atomów węgla, krawędzi związanych z wierzchołkami atomów węgla jest cztery razy n. Każdy z dwa razy n plus dwa wierzchołków wodoru jest związany z jedną krawędzią. Tyle też więc mamy krawędzi wychodzących z wierzchołków atomów wodoru. Każda krawędź jest z kolei związana z dwoma wierzchołkami, a więc wszystkie krawędzie policzyliśmy tym sposobem dwukrotnie. Krawędzi w cząsteczce alkanu jest zatem ostatecznie dwa razy mniej, czyli trzy razy n plus jeden. Ile wobec tego wynosi różnica między liczbą wierzchołków a liczbą krawędzi w grafie cząsteczki alkanu? Z wcześniej wykonanych obliczeń wynika, że jest ona równa jeden. Grafy spójne, które mają liczbę wierzchołków o jeden większą od liczby krawędzi, zawsze są drzewami. Odwracając tok myślenia, jeśli liczba wierzchołków oraz liczba krawędzi nie różnią się o jeden, to taki graf na pewno nie jest drzewem.
Przykładami cząsteczek o strukturze innej niż drzewa są alkeny, czyli węglowodory o wzorze C N H dwa N. Grafy alkenów mają tyle samo krawędzi co wierzchołków. Muszą więc zawierać cykl. Ile jest możliwych izomerów alkanu o wzorze C pięć H dwanaście? Na podstawie wcześniejszych dociekań wiemy już, że graf takiej cząsteczki musi być drzewem. Ułóżmy najpierw atomy węgla. Oczywiście pomiędzy nimi nie może być atomu wodoru, bo ma on tylko jedno wiązanie. Mówimy, że atomy wodoru są reprezentowane przez wierzchołki stopnia jeden, nazywane liśćmi. Wynika z tego, że atomy węgla muszą się łączyć bezpośrednio między sobą, tworząc jedną spójną grupę. Na ile sposobów możemy je wobec tego połączyć? Pamiętając, że nie możemy tworzyć cykli. Najprościej ułożyć je w prostą ścieżkę, a potem dodać dwanaście atomów wodoru. Mamy już jeden izomer. Jakie są inne możliwości? Ułóżmy atomy węgla w graf zwany gwiazdą i znów uzupełnijmy atomami wodoru. Czy to już wszystkie izomery C pięć H dwanaście? Została jeszcze jedna możliwość. Atomy węgla można ułożyć w kształt przedstawiony na rysunku i oczywiście, jak poprzednio, dodać dwanaście atomów wodoru. Stworzyliśmy trzy izomery C pięć H dwanaście. To prawidłowa liczba. Właśnie tyle występuje ich w rzeczywistości. A jak wyglądają cząsteczki bardziej złożonych związków chemicznych? Często tworzą one przepiękne grafy. Spośród nich szczególnie ważne dla biologów są związki organiczne, zwane aminokwasami, oraz złożone z nich białka. Informacje o skomplikowanej budowie tych struktur zawarte są w łańcuchu D N A. D N A, czyli kwas deoksyrybonukleinowy, jest szczególnym, wielocząsteczkowym związkiem chemicznym. Pełni on rolę nośnika informacji genetycznej, a więc determinuje budowę białek organizmów żywych. Proces odczytu łańcucha D N A nosi nazwę sekwencjonowania, czyli precyzyjnego określania sekwencji czterech nukleotydów występujących w cząsteczce D N A. Każdy z nukleotydów z jednej nici D N A ma swój ścisły odpowiednik w drugiej. Używając różnych metod, naukowcy starają się w jak najszybszy sposób znaleźć pełną sekwencję badanej cząsteczki D N A. Przybliżmy sposób, w jaki to robią. Załóżmy, że mamy kilka oderwanych fragmentów łańcucha D N A. Jak je ze sobą połączyć, aby odtworzyć go w całości? Pojawia się tu matematyczny problem znajdowania najkrótszego wspólnego nadłańcucha, który zawrzeć można w pytaniu, jak znaleźć najkrótszy ciąg zawierający wszystkie dane ciągi. Należy je oczywiście w tym celu skleić przez jak największe wspólne fragmenty.
Problem w tym, jak je odszukać i wzajemnie dopasować. Algorytmów jest bardzo wiele. Proszę zauważyć, że szukany ciąg to tylko część łańcucha D N A. Cała cząsteczka zawiera bardzo długą sekwencję nukleotydów. Z pozoru czynność jest prosta. Mając oderwane fragmenty łańcucha D N A, znajdujemy ich jak najdłuższe wspólne podciągi i sklejamy je w jeden ciąg. Brzmi prosto, ale wygląda skomplikowanie. Aby ułatwić zrozumienie, wróćmy jeszcze na chwilę do grafów. Jednym z najbardziej znanych problemów w teorii grafów, pojawiającym się również w biologii, jest tak zwany problem komiwojażera. Polega on na znalezieniu najkrótszej drogi, zaczynającej i kończącej się w jednym określonym punkcie i łączącej wszystkie miasta na drodze umownego komiwojażera. Jak wykorzystać techniki służące do znajdowania najkrótszej drogi, przechodzącej przez wszystkie wierzchołki grafu dla rozwiązania problemu sekwencjonowania D N A? Postępujemy następująco. Przypisujemy każdemu wierzchołkowi grafu znany fragment D N A. Dwa wierzchołki łączymy krawędzią tylko wtedy, gdy odpowiadające im fragmenty D N A pasują do siebie, czyli mogą być sklejone. Najkrótsza trasa komiwojażera, na rysunku oznaczona kolorem żółtym, wyznacza nam najkrótszy łańcuch D N A zawierający wszystkie sekwencje, które mieliśmy za zadanie połączyć. Dla bardzo popularnego problemu komiwojażera opracowano wiele efektywnych algorytmów, dających rozwiązanie bliskie optymalnemu. Jeśli użyjemy ich, sklejając sekwencję D N A wzdłuż znalezionych ścieżek, możemy szybciej odczytać potrzebne nadłańcuchy.